Dobry wieczór, moje nazwisko Boroń Bogumiła. Jestem zarówno mieszkańcem Brzozowa, jak i nauczycielem szkoły. Chciałabym tylko dodać jeszcze taką rzecz. Mamy oddział 27 bez oddziału przedszkolnego, klas 22. Tylko bardzo proszę uwzględnić taką sytuację, że klasy mamy coraz liczniejsze. To, że rzeczywiście mamy osiągnięcia i mamy drugie miejsce w województwie, w naszym mieście, jeżeli chodzi o wyniki, dotyczy to roczników, które nie miały klas 28 i 26-osobowych.
Dokładnie tak.
To były klasy 20-osobowe. W tym momencie mamy o jeden oddział mniej, bo mamy 3 oddziały, nie 4, ale są to klasy bardzo liczne. To również odbije się, myślę, że na naszym kształceniu. Co więcej, mając tak liczne oddziały, na przykład język angielski czy informatykę, musimy i WF, musimy mieć podział na grupy. Więc tych 22 sal potrzebujemy znacznie więcej, bo jeżeli przekraczamy 25 osób, na język musimy mieć podział. Więc już nie jedną klasę na język potrzebujemy, tylko dwie. I tak będzie na 3 oddziałach z danego rocznika potrzebujemy 6 klas. To samo będzie z informatyką, to samo będzie właśnie z WF-em. Do tego dochodzą zajęcia rewalidacyjne, bo z każdym rokiem wzrasta nam ilość dzieci niepełnosprawnych. Gdzieś musimy takie zajęcia rewalidacyjne prowadzić.
80 dzieci z orzeczeniami, przepraszam, troszeczkę odetchnę.
Zajęcia projektowe również gdzieś musimy prowadzić. W tym momencie dzieci klas ósmych chodzą na zajęcia od godziny 7:10 do 15:10. Nie wiem, w jaki sposób dałoby się tą szkołę rozciągnąć. Może się mylę, jeżeli są jakieś rozwiązania, to bardzo bym prosiła, żeby je podać konkretnie. Kto przeliczył, jak to wychodzi.
No właśnie. No bardzo
Dobrze, to
Dziękuję bardzo.
proszę, panie burmistrzu.
szanowni Państwo, ale zwróćmy też uwagę na jeszcze jedną rzecz, tak? Oczywiście nie wyrokujmy dzisiaj niczego, tak? Dzisiaj sobie porozmawialiśmy i będziemy podejmować decyzję, tak? Natomiast, szanowni Państwo, dajcie nam zweryfikować jeszcze jedną rzecz, bo najłatwiej jest się zrezygnować z czegoś, tak? Bo ja bym jeszcze mimo wszystko nie chciał rezygnować na tym etapie. Przyjdzie coś oficjalnego, to porozmawiajmy jeszcze, nie mówmy od razu, że na pewno nie. A my zweryfikujemy, czy zrobimy symulację, czy to wszystko się po prostu, to o czym pani mówi, jest rzeczywiście prawdą, czy akurat nie. Szanowna pani, wie pani, co powiem pani w ten sposób. To jest pewna była propozycja, więc de facto my na dzień dzisiejszy, dopóki nie mamy na dzień dzisiejszy oficjalnej informacji, to nie realizujemy to na zasadzie, że to będziemy weryfikować, sprawdzać. Bierzmy pod uwagę też jeszcze jedną rzecz, że jeżeli mamy na przykład 8 milionów, ja nie wiem ile, 8, 7, 9, tak, dzisiaj nie rozmawiamy o takich pieniądzach, to może warto by było na przykład przyjąć taką sytuację, że moglibyśmy na przykład parkową rozbudować. I mamy wtedy, ale zaczekajcie, szanowni państwo, ale to jest jakaś kolejna propozycja. I teraz jest sytuacja, no jest miejsce akurat na Parkowej, tak?
I szanowni Państwo, możemy też również taką zweryfikować sytuację. Jeżeli chodzi o miejsca parkingowe czy o ruch w tamtym terenie, to powiem tak. Mamy wykupioną działkę na Armii Krajowej, gdzie może powstać parking, tak? Problem jest z finansami, ale jak te finanse by były, to nie ma problemu. Obok działki są założone solary, tam również mógłby powstać większy parking, tak? Solary można by było przenieść na dach. Wszystko można zrealizować, jak jest kasa, tak? I nie musielibyśmy się wtedy martwić, czy coś się zmieści, czy nie zmieści. Ale dzisiaj, szanowni państwo, chyba muszę komuś udowadniać, bo ja tak się zastanawiam czasami, po co akurat mi to jest, tak? Bo wiecie co? No bo ja już państwu tłumaczę, że gdyby nie było to dobre dla gminy, to bym o tym nie rozmawiał z wami.
A kim są dzieci?
Dzień dobry. Ja się przedstawię, przepraszam za swój
Kim są dzieci?
Okej.
głos.
Nie z naszej gminy?
Dzień dobry.
Natomiast... Bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Bąk. Bardzo mi miło wszystkich tutaj powitać.
Proszę bardzo.
Jestem tutaj z małżonką, jesteśmy wspólnie rodzicami dwójki dzieci. W tym momencie uczęszczają oni do szkoły podstawowej. Słuchając tutaj pana burmistrza prezentacji i też głosów tutaj naszych przedmówców, nasuwa się kilka pytań, które chciałem zadać. Po pierwsze, czy jest jakaś oficjalna wycena tego budynku i dlaczego w tych kwotach, które tutaj krążą jako plotki, w mojej ocenie jako osoby, która też, jakby to powiedzieć, na co dzień obcuje z różnymi cenami nieruchomości, uważam, że to cena bardzo, bardzo niska. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Widzimy tutaj na tej prezentacji slajd, w którym mamy różnicę do pokrycia przez gminę w poszczególnych kosztach na oświatę. Widzimy tutaj perspektywę sześcioletnią. W perspektywie sześcioletniej wzrosła ta różnica o kwotę, która prawdopodobnie będzie jednorazowo z tej dotacji wykorzystana za te 8 milionów wystarczy na tą...
Nie. Nie.
Proszę mi dać dokończyć. Znaczy ja nie wiem w sumie, na co te pieniądze będą na co te pieniądze będą przekazane, to też jest drugie pytanie, bo to jest też bardzo ważna sprawa, bo jednorazowo uwalniamy, jednorazowo gmina dostaje pewne pieniążki, ale wtedy już całkowicie zamyka szansę na jakiekolwiek wykorzystanie tej nieruchomości w przyszłości.
To nie. Nie.
Z perspektywy wydatków rocznych jest to kwota niewielka, która prawdopodobnie zostanie przeznaczona na pokrycie bieżących środków. Jeśli są jakieś inne plany, bardzo bym prosił pana burmistrza o przedstawienie tych planów, na co te pieniążki wyszły.
Już Państwu odpowiadam. Tutaj akurat absolutnie no, nie ma Pan racji, ale teraz wytłumaczę dlaczego. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o wycenę w pierwszej kolejności, to był taki szybki szacunkowy możliwa oferta z metra, tak? I to akurat szacowała nam bardzo szybko, ale to jest tylko poglądowe, tak? Rzeczoznawca majątkowy z Krosna, natomiast na pewno by musiało być zrobione to w ten sposób, że gdyby była, powtarzam, bo my jesteśmy w zupełnie innym miejscu, zgoda Rady, to wtedy mamy operat szacunkowy i wtedy na bazie tego operatu możemy rozmawiać. Natomiast, szanowni Państwo, co z tymi, nie, to też tak nie jest do końca. Co z tymi, szanowni Państwo, co z tymi pieniędzmi? Te pieniądze byłyby wbudowane w miasto, tak?
Co dokładnie?
Ale wiecie, ale nie, szanowni Państwo, to powiem tak szczerze, tutaj bym bardzo poprosił Państwa o naprawdę... Zwróćcie uwagę, ile w mieście się zmieniło na przestrzeni tych 6 lat. I wiecie, i powiem tak szczerze, i trochę tak, takiej...
Ale my to widzimy, panie burmistrzu, tylko że kwestia jest taka, że z perspektywy pieniążków to jest niewielka kwota.
Ale mogę skończyć? Mogę skończyć? Wie pan co? Niech pan popatrzy na to w ten sposób, że my w budżecie na wszystkie miejscowości i miasto mamy koło 5 milionów do dyspozycji rokrocznie. To są takie środki, które możemy, że tak powiem, alokować w różne miejsca. My też tymi środkami zapewniamy wkład własny dla inwestycji i potrafimy to zrealizować na poziomie 20 milionów. Więc de facto, gdybyśmy mieli jeszcze dodatkowe możliwości zalokowania takich środków, między innymi w inne projekty, to moglibyśmy zwiększyć, nie wiem, powiedzmy, że dwukrotnie, tak? Czyli nie mówilibyśmy o 20 milionach inwestycji w mieście czy w gminie, tylko 40, tak? Ale okej. I teraz, szanowni państwo, tutaj to nie byłoby na pokrycie tej różnicy, bo my ją musimy pokryć w budżecie.
My ją pokrywamy. Na bieżąco się to robi.
I w projekcie budżetu my w pierwszej kolejności musimy zabezpieczyć wypłaty dla nauczycieli, dla obsługi, dla wszystkich, którzy pracują w oświacie, dla kuchni i innych rzeczy. Więc my nie możemy, wie pan, my de facto pokazujemy tą dopłatę z budżetu, z waszych podatków. Natomiast to nie jest tak, to jest warunek sine qua non zbudowania budżetu. Po prostu tam muszą być środki zabezpieczone na wypłaty i są. Więc to nie jest tak, że sprzedajemy i na koszty bieżące. Szanowni Państwo, ja powiem w ten sposób.
Zastanawiałem się, czy taki slajd w ogóle pokazywać, ale myślę, że pokażę ten slajd. Ja poproszę ten ostatni slajd, dobra? A to jest zatrudnienie w Urzędzie Miejskim w Brzozowie, tak? I jak ono się kształtowało w 2018 roku, jak się kształtuje teraz. I teraz, ale niech pani mi da skończyć, dobrze? Było 158 etatów, jest 85, ale ja tu już więcej nie ścisnę.
To może ten budynek na cele wojskowe?
Wiecie, szanowni państwo, chętnie,
Częściowo. Bo zrobiło się miejsce.
tylko wiecie, szanowni państwo, tylko wie pani co, powiem pani w ten sposób, że ja wiem, że pani sobie z tego żartuje, ale powiem tak szczerze, te inwestycje nie byłyby możliwe do realizacji, gdybyśmy nie ścisnęli trochę, że tak powiem, tego, co tutaj też było. I to zostało wykonane. I te inwestycje zostały zrealizowane w naszej gminie. Natomiast, szanowni państwo, koszty idą nam bardzo mocno do góry. I będą szły, brawo, będą szły, tylko wiecie państwo, tylko powiem w ten sposób, że trzeba temu zapobiegać. To jest cały czas, że tak powiem, łapanie oddechu, bo... Ale wie pani co, można sprzedać szkołę, rozbudować drugą, tak? Okej. I szanowni państwo, zwróćcie uwagę, można sprzedać jedną, rozbudować drugą, można mieć jedno i drugie. Można mieć jedno i drugie. Proszę bardzo.
Pani przy drzwiach, proszę bardzo, była pierwsza z pytaniem, proszę bardzo.
Weź zmień.
Ale mikrofon, mikrofon proszę.
Mikrofon poprosimy.
Panie burmistrzu, ja chciałam tylko zapytać, czy, bo to, że jest niż demograficzny i on będzie, to jest nie problem tylko Brzozowa, tylko generalnie globalny. To, że edukacja kosztuje, to ona kosztuje i kosztować będzie, ale ja chciałam zapytać, czy w ogóle jakieś alternatywy były brane pod uwagę, żeby budynek szkoły był, bo tak jak tutaj powiedziała któraś z pań, prognozy są takie, że dzieci się będzie rodziło mniej, ale jeżeli na przykład się okaże, że jednak będzie jakaś zmiana i się będą te dzieci rodziły, to po pierwsze, a po drugie, z tego co wiem, w tej szkole jest na przykład żłobek, który chyba nie jest żłobkiem naszym gminnym, tak? Czy nie można poszukać jakiejś takiej alternatywy, żeby te piętra jakoś wykorzystać inaczej niż na wojsko? Czy w ogóle takie alternatywy były jakieś brane pod uwagę, żeby budynek szkoły jednak pozostał własnością miasta, nas mieszkańców, a nie był sprzedany, bo to jest jednak no, własność mieszkańców, można powiedzieć. No.
Szanowni Państwo,
I tak naprawdę jeszcze.
Chciałam tylko powiedzieć, bo pan tutaj mówi o argumencie tym, że ci wojskowi, którzy tutaj będą funkcjonować, oni będą z tego miasta jakoś korzystać, ale wszyscy oglądamy telewizję, widzimy, jak wygląda świat i nie wie pan tak naprawdę, jacy to będą ludzie i mówi pan, że będą wychodzić i korzystać z naszych lokali, ale czy my wtedy będziemy mogli wychodzić z domów? Czy w ogóle się wtedy No właśnie, wiem.
Nie, no niech pani takie rzeczy nie mówi, bo wie pani co, bo powiem w ten sposób, że wie pani co, no jeszcze się nie spotkałem, żeby gdzieś o Wojsku Polskim były jakieś takie sytuacje, że tam ktoś kogoś za... nie wiem. Ale odpowiem też pani w ten sposób. To, co proponował tutaj pan, jak państwo zwróciliście uwagę, to wszystko generuje dodatkowe koszty. No bo nie, no szanowni państwo, no to otwieramy kolejne instytucje i kolejne, że tak powiem, robimy kolejne jakieś tam działania związane z zabezpieczeniem jeszcze jakichś dodatkowych rzeczy dla naszych najmłodszych. Tylko szanowni państwo, na to trzeba mieć kasę. Bo powiem w ten sposób, bo za chwilę będzie wielki będzie problem, bo znowu podatki gdzieś tam trzeba będzie podnosić, bo znowu gdzieś tam jakieś inne rzeczy nie będą realizowane. Szanowni Państwo, no przecież ja też bym chciał, żebyśmy tu mieli Amerykę, ale powiem w ten sposób, niestety to wszystko kosztuje. Każde dodatkowe usługi, jeżeli one nie generują jakiegoś dodatkowego dochodu, to one...
Były w ogóle jakieś brane pod uwagę, czy rozważano jakieś inne alternatywy?
Znaczy, wiecie Państwo, i popatrzcie na to w ten sposób. Okej, już jeszcze to drugie pytanie. Za chwilę będziemy mieć nowy żłobek i przedszkole za 1,5 roku. To jest na granicy Humnisk i Brzozowa na Cegielni, no ale szanowni Państwo, to jest 500 metrów od szpitala. Może w ten sposób powiemy. Może kogoś to bawi, ale nie wiem. Ja jestem w stanie, że tak powiem, Państwu wykazać, że to jest 500 metrów od szpitala. To nie wiem, to pytanie, możemy to wcielić do Brzozowa, tak? Jak się Humniska zgodzą. I szanowni Państwo, kolejny temat. Kolejny temat jest taki, czy były jakieś inne lokalizacje. Alternatywy, tak, alternatywy. To już Państwu odpowiadam. Szanowni Państwo, a gdzie jeszcze gmina ma jakiś budynek, nie wiem, 2, 2,5 tysiąca, 3 tysiące metrów kwadratowych? I odnośnie żłobka przedszkola, to tutaj żłobek byłby przeniesiony do tego w tamtym miejscu. Za chwilę będziemy mieć kolejny budynek po straży pożarnej, tak? I na przykład tam na przykład trzeba będzie popatrzeć coś, żeby przenieść coś innego, tak? Bo też będzie do zagospodarowania, tak?
OSP tam ma być podobno.
Więc zastanówmy się, czy to nie jest, że tak powiem, coś, co byśmy mogli ewentualnie jeszcze rozważyć.
PSP ma być podobno OSP, ale tak mieli obiecane, ale nie wiem, czy to
Proszę bardzo.
Jeszcze raz, panie burmistrzu, tutaj mi się podobała bardzo wypowiedź pani nauczycielki wcześniej, która skończyła się czymś takim: prosimy o konkrety.
się
I jako przewodniczący Rady Rodziców proszę o konkrety, bo dzisiaj słyszę, że tych dzieci rodzi się coraz mniej i być może faktycznie ta szkoła wygasi się w sposób naturalny za kilka lat. Nie wiemy tego. Ja od początku staram się być merytoryczny i muszę się przyznać, że miałem takie poczucie, że ta dyskusja, nie mówię tu o dyskusji tutaj, ale w ogóle ta cała dyskusja między nami wszystkimi zaczęła się zbyt emocjonalnie tydzień czy 2 tygodnie temu i też nie do końca mi się to podobało, to też muszę powiedzieć. Ale jeśli mamy być merytoryczni, to też oczekuję takich merytorycznych odpowiedzi od strony pana, jako burmistrza. I bardzo bym prosił, czy pan mógłby nam na przykład przygotować, ale konkret, jak nauka naszych dzieci będzie wyglądała w przypadku rezygnacji.
Myślę, że jest
Ile oddziałów, gdzie to będzie, jak to będzie. Myślę, że wtedy będzie nam łatwiej rozmawiać, a pan, jeśli ma pan rację, bo ja tego nie mogę też wykluczyć na tym etapie, będzie panu dużo łatwiej nam przekonać.
Mogę? No dziękuję, bo to jest, powiem tak szczerze, ważny głos, gdzie że tak powiem, jak najbardziej jest zasadny. Szanowni Państwo, ja myślę, że zrobimy taką symulację, przedstawimy kilka możliwości, tak? I wtedy, że tak powiem, usiądziemy, zrobimy jeszcze jakieś spotkanie, bo to na pewno to spotkanie nie będzie spotkaniem ostatnim, bo myślę, że powinniśmy rozmawiać na ten temat. Natomiast my postaramy się przygotować kilka koncepcji, jakby to mogło wyglądać i czy jest to do zrobienia. I myślę, że wtedy będziemy w stanie podjąć wszyscy jakieś racjonalne argumenty do tego, czy takie coś realizować, czy jednak nie.
Szanowni Państwo, jeżeli można, jeszcze chciałbym dwa słowa. Pani przede mną była, ale ja jestem po panią. Proszę.
My mamy mikrofon.
A no to proszę bardzo.
Agnieszka Polityńska. Panie burmistrzu, jestem mamą dwójki dzieci niepełnosprawnych i powiem panu, jak to wygląda z mojego punktu widzenia. Dowożę dzieci do szkoły, mam niedaleko, całe szczęście, na razie, ale dowożę. Panie burmistrzu, od strony zdrojowej w tej chwili rozgałęzia się droga i rodzice po prostu rozjeżdżają się i dowożą te dzieci w jakiś sposób. Jeżeli pan przeniesie tą szkołę na Parkową, powstanie korek takiego typu, że my będziemy musieli o 6 wyjeżdżać, żeby dotrzeć do szkoły. A ten parking, proszę pana, który tam jest, ma powstać, w tym miejscu, to będzie jedno miejsce wielkich kraks. W takim miejscu na zakręcie.
Znaczy, szanowni państwo, tam jest miejsce, żeby rozbudować parking zarówno w tym miejscu, jak i w drugim, tak, w kierunku placu zabaw na przedszkolu.
Ale tam trzeba dojechać.
Także okej, ale tam jest komunikacja zapewniona na dzień dzisiejszy. Ale rozumiem pani obawy, natomiast no powiem w ten sposób, no jesteśmy tutaj po to, żeby porozmawiać, więc...
Szanowni Państwo, temat jest trudny. My sobie zdajemy sprawę, że temat jest trudny i jakoś go musimy rozwiązać, ale proszę też zwrócić uwagę, nikt sobie na to nie pozwoli, żeby się pogorszyły warunki dzieci. My zrobimy... No właśnie, tak. Dlatego tutaj urząd na pewno stanie na wysokości zadania, jeżeli jakiekolwiek zmiany będą wchodzić. Także proszę naprawdę też mieć to na uwadze. A jeszcze jedną rzecz bym chciał podjąć. Ja akurat prowadzę UKS, który stworzyłem i 3 sekcje dla dzieci. I wiecie, co Państwo obserwuję? Rozmawiając z rodzicami, obserwując te dzieci, żebyśmy im piękne sale gimnastyczne stworzyli, żebyśmy nie wiem, co im dali, to te dzieci są cały czas coraz mniej sprawne. Wy też to widzicie? Z czego to wynika? Z czegoś to wynika. Może tu się trzeba zastanowić. Ostatnio na wywiadówce pani z matematyki mówi, że ona zadań nie może zadawać. No to proszę mi powiedzieć, no to jak można matematyki nauczyć? Ale jak, proszę panią, dlatego tutaj jest prośba do przewodniczącego rady, panie przewodniczący, proszę pismo, że my żądamy.
Dzisiaj rozmawiamy o sprzedaży szkoły.
Ale proszę panią, tak, ale proszę nie mówić, że spadnie poziom, no bo to jakby, ja w to nie wierzę.
Jak pan ma 26 dzieci, sześcioro dzieci w pierwszej klasie, to co one się nauczą?
Ja w to nie wierzę. Proszę panią, jak ja chodziłem, było 33.
Dobrze, proszę bardzo, konkretne pytania, proszę bardzo.
No ale to jest prawda, ja miałem 34 kolegów i zostałem burmistrzem, z boku kolega został lekarzem, no wie pani, no to możemy zakłamywać rzeczywistość, ale wie pani co, nie ma związku pomiędzy dużą klasą a jakością nauczania.
No proszę bardzo, pan kontynuuje. Teoretycznie jest.
Wiecie państwo, możemy o tym temacie, możemy na ten temat dużo podyskutować. Wie pani co, możemy podyskutować na ten temat bardzo dużo, natomiast szanowni państwo, wiecie jaki mamy współczynnik ilości dzieci na nauczyciela? 7,6. A wiecie państwo, z czego to wynika? Bo państwo mówicie, że macie różne dzieciaki z różnymi orzeczeniami. Ja państwu powiem w ten sposób. Zatrudniamy nauczycieli wspomagających w liczbie 53. I ci nauczyciele wspomagający funkcjonują w naszych szkołach.
Tak.
I powiem, no tak, no właśnie. No i teraz, szanowni państwo, to nie jest już 27 dzieci na jeden etat nauczyciela, tylko trzeba wyłączyć to dziecko, które jest, że tak powiem, No inaczej, ona ma dodatkowego nauczyciela. To zmienia, że na to dziecko nie jest jeden nauczyciel, tylko dwóch.
Proszę bardzo, pan z tyłu, bardzo proszę. Proszę się przedstawić.
Które nas nie rekompensuje.
Grzegorz Lazar. Znamy się, Szymon.
Tak, dawaj.
Słuchaj, Szymon, ja jestem kontrolerem finansowym od 15 lat i budżety konstruuję jakby bardzo dużo dla dużych korporacji. Myślę, że aspekt finansowy jest brany pod uwagę jakby w 99%. Nie wchodzę w temat etyczny, dzieci, nie dzieci. W ogóle nie zostały przedstawione żadne finansowe fakty, jakie są oszczędności roczne na tym jakby działaniu, które chcecie zrobić, czyli jaki koszt uzyskamy i jaki promil w wydatkach on stanowi. Bo chciałbym, jeżeli mamy, nie wiem, zadłużenie 50 milionów powiedzmy w gminie, co nam da jakieś, nie wiem, 300-200 tysięcy rocznie, żeby to, no nie wiem, dlatego ja nie widzę tych w ogóle tabelek, w ogóle nie widzimy prognozy wydatków dokładnie. Koszty stałe tych, bo rozumiem, że chcesz zaoszczędzić na kosztach stałych budynku, więc chcielibyśmy zobaczyć, bo mówię, nie chcę wchodzić, dużo było mówienia o dzieciach i o wszystkich tych aspektach.
Twarde dane.
Mnie interesują teraz, wiadomo, to finanse niczego tego nie przykryją, ale wydaje mi się, że te 300 tysięcy, które zaoszczędzicie, nic czy 400, nie wiem, nie chcę już tutaj, bo nie znam tych wydatków, nie pomoże to w zadłużeniu i w kondycji gminy.
Tu nie
Naprawdę możemy znaleźć te pieniądze gdzie indziej. Tyle.
już ci odpowiadam, też, że tak powiem, się znamy, więc możemy sobie bezpośrednio powiedzieć, jak wygląda sytuacja. Tu nie mówimy o 100, 200, 300 tysiącach, bo byśmy się, to w ogóle bym nie podejmował tematu. Szanowni Państwo, tutaj mówimy o kwocie dużo większej, no to będzie koło ponad 1 000 000 złotych, tak? I już Państwu powiem dlaczego, jak to jest kalkulowane, ok? Dobra. No to teraz mamy sytuację taką, że w tej szkole mamy kuchnię i w drugiej też mamy kuchnię. My mamy, no zawsze jeżeli patrzymy na to, że jeżeli się gotuje coś w dwóch obiektach, to zawsze jest drożej. Kolejny temat związany ze sprzątaniem, tak? Gdzie to są kolejne, ale rozmawiamy o tym też, tak? To są kolejne etaty, które nie musimy bezpośrednio teraz wygaszać, tak? Ale możemy na przykład, mamy sytuację, że na przykład gdzieś w jakiejś innej szkole ktoś idzie na emeryturę i możemy zaproponować komuś, że okej, dzisiaj pani sprzątała tu, ale jutro będzie pani sprzątała gdzieś indziej. Jeden etat to jest w dzisiejszych warunkach 100 tysięcy złotych.
Dobra, a powiedz mi, Szymonie, jaki to jest procent, ten milion?
I tych...
Przyjmijmy, że to jest milion.
No to tutaj podaj, nie, weź te koszty na oświatę.
Czy to jest 1%, 10%, czy...
To jest, no to masz tutaj 28 milionów.
Jaki jest, nie, wydatki, jakie są wydatki roczne Jaki jest budżet na wydatki?
76 milionów. Z tego dotacje, różne dotacje i subwencje, tak? Bo w tym żeśmy ujęli, to jest 48 milionów i dokładamy 28 milionów. I szanowni państwo, i to jest 1 milion mniej.
Czyli niecały procent. To jest niecały procent.
Okej, tylko teraz patrzymy.
Więcej nie mam pytań.
Okej, to w porządku, tylko szanowni państwo, popatrzcie na to inaczej. 5 milionów jesteśmy w stanie zrobić inwestycji za 20. No wiecie państwo, to też nie jest tak, że to jest kosztem dzieci. To tak nie można do tego podchodzić, no. Okej, ale metraże też się nie zmniejszą sprzątania. I ogrzewanie, tak? Znaczy, szanowni państwo, no to mamy w ten sposób. Oczywiście obiadów będzie wydawanych tyle, ile będzie. Ale szanowni państwo, ale metraż do sprzątania...
Rano będą obiady.
Można? Szanowni państwo, okej, natomiast nie rozciągniemy metrażów, tak? Czyli tutaj powiem tak szczerze, metraże, ale możecie państwo, metraże dalej zostają takie, jakie są, tak? Więc tych metrów do sprzątania nie przybywa. Mało tego, ogrzewanie budynku, tak? Ile kosztuje dzisiaj ogrzewanie kubaturówki, która ma 3000 metrów kwadratowych? To też, wiecie państwo, to są